Robert Lewandowski poza podium plebiscytu Złotej Piłki. Krótkie podsumowanie wczorajszej gali najbardziej prestiżowej indywidualnej nagrody piłkarskiej jest tematem naszego odcinka. Zacznijmy może od tego, że niespodzianek nie było wczoraj zbyt wiele i jest to dość istotna sprawa, gdyż medialne przecieki, jakie przekazywały hiszpańskie media, sprawdzały się w sporym procencie. To nieco eliminowało element zaskoczenia podczas samej gali, a co za tym idzie w pewnym stopniu po prostu psuło jej oglądanie. Oczywiście nie chodzi tutaj o nagrodę główną, bo wygranego Złotej Piłki każdy kibic piłkarski mocniej interesujący się futbolem znał już od kilku miesięcy. Co ważne, na wczorajszej gali po raz pierwszy nagrody nie były przyznawane za ostatni rok, a za ostatni sezon, co jest bardzo istotną zmianą. Natomiast nadal format samego plebiscytu wydaje się daleki od idealnego, zresztą podobnie jak moment piłkarskiego roku, w którym te nagrody są wręczane. Tak naprawdę o tym, że akurat w poniedziałek siedemnastego października odbędzie się gala Złotej Piłki, można było dowiedzieć się na ostatnią chwilę, gdyż kompletnie nie było to promowane medialnie. Żeńską Złotą Piłkę drugi raz z rzędu zgarnęła zawodniczka Barcelony Alexia Putellas. Młodzieżowym piłkarzem sezonu został natomiast kolejny gracz katalońskiego klubu, jakim jest Gavi. Tym razem podczas gali wręczono dwie nowe nagrody. Zawodnikiem docenionym za działania charytatywne, a także społeczne został Sadio Mane, otrzymujący nagrodę imienia Sokratesa. Kolejna nagroda to wyróżnienie napastnika sezonu imienia Gerda Müllera, przyznawana najlepszemu strzelcowi. Jej laureatem został Robert Lewandowski, który w trakcie sezonu dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwudziestego drugiego dla Bayernu Monachium, a także polskiej kadry strzelił w sumie pięćdziesiąt siedem bramek. Kolejna kategoria to nagroda imienia Lwa Jaszyna, oczywiście dla najlepszego bramkarza. Tym razem wątpliwości nie było i trafiła ona w ręce Thibaut Courtois, który błyszczał w barwach Realu Madryt. Jeśli chodzi o nagrody poboczne, pozostała nam jeszcze ta przyznawana najlepszemu klubowi sezonu i tutaj pojawiło się niemałe zdziwienie. Okazało się bowiem, że Real Madryt, a więc mistrz Hiszpanii, a do tego triumfator Ligi Mistrzów, trafił dopiero na trzecie miejsce, wyprzedzony przez Liverpool i Manchester City. Tak naprawdę z tego typu niezrozumiałych decyzji słynie jednak plebiscyt France Football. Jeśli chodzi o najważniejszą nagrodę, a więc złotą piłkę, w składzie topowej dziesiątki obyło się raczej bez zaskoczeń. Dość mocno zdominowali ją zawodnicy Realu Madryt, który przecież chwilę wcześniej został uznany dopiero za trzecią drużynę sezonu, co pokazuje skalę absurdu. W topowej piątce widzielibyśmy miejsce dla Thibaut Courtois, natomiast jak wiemy, w takich plebiscytach bramkarze nie mają większych szans. Robert Lewandowski tym razem zajął czwarte miejsce, co jest dobrym wynikiem, natomiast niedosyt pozostaje, gdyż spodziewaliśmy się jednak miejsca na podium. Kiedy znowu zmieniane były zasady przyznawania złotej piłki, mówiono o największej wadze osiągnięć indywidualnych, co spokojnie dawałoby podium polskiemu zawodnikowi. Natomiast jak widzimy, nadal w tym plebiscycie decydują wyniki drużynowe, a tutaj znacznie wyżej od Ligi Niemieckiej jest stawiana angielska Premier League, której mistrzem został De Bruyne, Sadio Mane zgarnął natomiast Puchar Narodów Afryki, a do tego z Liverpoolem zagrał w finale Ligi Mistrzów.
Złota piłka tym razem trafiła w ręce Karima Benzemy, który w ostatnim sezonie prezentował życiową formę. pięćdziesiąt bramek dla Realu Madryt i reprezentacji Francji, tytuł mistrza Hiszpanii, wygrana Liga Mistrzów, a do tego ogromny wpływ na grę ekipy z Madrytu. Benzema w ostatnim sezonie często zdobywał gole w bardzo nieoczywistych sytuacjach, odwracając losy meczów i bezpośrednio decydując o ich wyniku. Z takim wyborem najlepszego piłkarza świata tym razem po prostu nie ma co dyskutować.